Witam serdecznie. Zapraszam do rozwiązania kolejnego zadania. W tym zadaniu będziemy mieli do zrobienia obliczenie pola, które jest wyznaczone przez krzywe o równaniach, które tutaj mamy przedstawione. Tak, dodatkowo jest obowiązek zilustrowania tego w układzie współrzędnych, co zaraz postaramy się zrobić. To jest x, y, i. Pierwsza funkcja <clears throat> w kolorze czerwonym, nazwiemy ją f od x i to jest funkcja liniowa. Współczynnik b, czyli przechodzi przez jedynkę, współczynnik kierunkowy 1, czyli pod kątem 45 stopni mamy funkcję liniową. To jest nasze f od x 1 i miejsce zerowe minus 1. Następna funkcja, funkcja wykładnicza, niech to będzie g od x. Tak, i to jest funkcja, która jest równoważna funkcji 1 druga do x-owej. Dlaczego? No, dlatego, że a do minus b to jest to samo co 1 przez a do b lub w zasadzie 1 przez a do b, ponieważ 1 do b i tak jest jedynką. Więc wygląda to w ten sposób. Funkcja wykładnicza będzie przechodziła również przez jedynkę i załóżmy, że będzie to wyglądać jakoś w ten sposób. To jest nasze g od x i ostatnia funkcja, <clears throat> czyli funkcja, nazwijmy ją h od x, funkcja stała o wartości 8. Załóżmy, że wygląda ona w ten sposób, przechodzi oczywiście przez ósemkę i tak, pozostaje kwestia punktów przecięcia, które znajdują się w tym miejscu, czyli co dzieje się tutaj i co dzieje się tutaj. Obszar wyznaczony przez te krzywe, tudzież proste, <laughs> czyli przez funkcję, zaznaczyliśmy na zielono, tu będzie nasze A, tu będzie nasze B, a tu będzie nasze C. Oczywiście można to przy odpowiednio precyzyjnym rysunku odczytać z rysunku, ale oczywiście można również to określić z równań, czyli na przykład przyrównanie funkcji g i h, czyli 2 do minus x równa się 8, czyli 2 do minus x jest równe 2 do trzeciej. I w tym momencie możemy przy tych samych podstawach napisać, że minus x jest równe 3, czyli x jest równe minus trójce. Oznacza to, że g i h, no właśnie, dokładnie ten punkt, czyli nasze a występuje w minus trójce, czyli tu jest minus trójka i to będzie nasza pierwsza granica całki. Kolejny moment dla nas istotny to funkcja liniowa i funkcja stała, dla jakiego tak, jaka jest współrzędna x-owa, czyli przyrównujemy funkcję f do funkcji h od x, czyli x plus 1 równa się 8, czyli z tego widać, że x jest równe 7. Czyli oznacza to, że to jest nasze c, czyli c jest równe 7. Dobrze, czyli tak, jeżeli chodzi o przecięcie f i g, czyli f od x i g od x, funkcji liniowej z funkcją wykładniczą, widzimy, że dzieje się to w jedynce i tu sprawa też jest oczywista, czyli b jest równe 1. Jeżeli mamy to określone w ten sposób, możemy przystąpić do wyznaczania obszaru, pamiętając o tym, że obszar to jest całka w granicach od a do b z funkcji, która jest wyżej. <clears throat> O, ja napiszę to f górna minus f dolna po dx. Czyli tak wygląda ogólna formuła, natomiast w naszym przypadku będziemy tak naprawdę zajmować się dwoma obszarami, dlatego że akurat w obu przypadkach od góry ogranicza przestrzeń funkcja h od x, czyli funkcja stała, natomiast na pierwszym odcinku od a do b od dołu domknięty jest ten obszar przez funkcję g od x, natomiast od b do c domknięty jest ten obszar przez funkcję f od X. Dlatego nazwiemy sobie to jako S1, to sobie nazwiemy S2, czyli całkowity obszar to jest S1 plus S2, a co za tym się kryje? Od A do B. A, czyli od minus trójki do zera. Funkcją u góry jest h od x, a od dołu jest funkcja g od x. Będziemy całkować to po dx i dodajemy do tego w granicach od 0 do 7 funkcję, która jest wyżej, czyli h od x, i odejmujemy od tego funkcję, która jest niżej, czyli f od x po dx. Czyli mamy do wyznaczenia taką całkę, a dokładnie dwie całki. H od x, czyli ósemka odjąć <clears throat> g od x, czyli funkcja wykładnicza. Czyli możemy ją w sumie zapisać w taki sposób. To będzie po dx, a następnie od 0 do 7 stała, czyli 8 odjąć x plus 1. Zapiszemy to w taki sposób, czyli mamy do wyznaczenia te całki. Teraz tak, na pewno potrzebujemy wzoru na całkę z funkcji wykładniczej. Jest to ta funkcja podzielona przez logarytm naturalny z podstawy. Oczywiście plus stała, natomiast w oznaczonej całce nie będzie ta stała nawet istotna. Ok, natomiast całka ze stałej, czyli jakieś c po dx, jest po prostu równe c razy x plus stała, jakaś jeszcze inna. Dobra. Teraz tak, czyli całkujemy. Granica całka z ósemki to 8x minus 1 druga do x-owej przez logarytm naturalny z 1 drugiej w granicach minus 3, 0 dodać również 8x. Tak, tutaj w sumie można było, no ale dobrze, zrobimy to w ten sposób. Minus x kwadrat przez 2 odjąć po prostu x w granicach 0, 7, czyli wrzucamy albo przejdziemy z tym na nową stronę. I teraz tak, 8x minus 1 druga do x-owej przez logarytm naturalny z 1 drugiej w granicach minus 3, 0 dodać 8x, ale tu możemy zapisać, że jest to w sumie 7x.
Odjąć x kwadrat przez 2 w granicach od 0 do 7. Zgadza się? I liczymy. Czyli 8 razy 0 minus 1 druga do zerowej, logarytm naturalny z 1 drugiej, odjąć 8 razy minus 3, czyli odejmujemy <clears throat> dla granicy dolnej. Minus 1 druga do minus trzeciej podzielone przez logarytm naturalny z 1 drugiej. To jest załatwione i lecimy do drugiej całki, czyli 7 razy 7 odjąć 7 do kwadratu przez 2, odjąć 7 razy 0, dodać 0 kwadrat przez 2, czyli tego nie ma. No tak, 0 minus 1 podzielone przez logarytm naturalny z 1 drugiej, odjąć, <clears throat> zrobimy, albo dobra, minus i minus da nam plus, 8 razy 3, 24, minus i minus znowu daje nam plus. I mamy, no właśnie, przepraszam, czyli no tak, powiedziałem, że tu powinien być plus. 24 minus i minus daje nam plus, minus i minus daje nam plus, 1 druga do minus trzeciej to jest to samo co 2 do trzeciej, logarytm naturalny z 1 drugiej. Następnie plus 7 razy 7, 1, no, czyli 49, a tutaj połowa tej 49, czyli w konsekwencji jest to 49 przez 2. Cała reszta jest zerem. Dobra, czyli robimy porządek z tym, czyli 8 minus 1 logarytm naturalny z 1 drugiej, to jest jedna sprawa, plus 24 dodać 49 na 2 to 24,5. Dobra, czyli w konsekwencji mamy 7 logarytm naturalny z 1 drugiej dodać 48,5. Tak, czyli taki byłby wynik. Pytanie, czy da się jeszcze to jakoś uprościć. Pamiętamy, że logarytm przy podstawie a z b odjąć logarytm przy podstawie a z c to jest logarytm przy podstawie a b podzielone przez c.
Czyli można również wykazać, że jeżeli byśmy minus wyciągnęli przed, to logarytm przy podstawie a z c minus logarytm przy podstawie a z b byłby równy minus logarytm przy podstawie AC przez b. Czyli wniosek z tego jest taki, że logarytm przy podstawie AB z c jest tym samym co minus logarytm przy podstawie AC z b. To powoduje, że moglibyśmy zapisać 48,5 odjąć 7 logarytm naturalny z dwójki. Ok. Czyli taka by była wartość pola ograniczonego przez te trzy funkcje, które mamy podane. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych odcinków.